Dobra, witam, witam z tej strony Kuba i dzisiaj ze mną Arek i Kamil. I gramy symulator Grubasa. Nie zapomnijcie zostawienia subika z dzwoneczkiem, a jeśli chcecie być na bieżąco, jeśli chcecie, z, z, jeśli będzie wam się podobało, jeśli będzie wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapencję i znowu włączyłem streama, widzowie. Jakbyście widzieli na Twitchu. I nie, link do tej gry w opisie, link do tu- r- mojego Discorda w opisie, link do Robloxa niedługo w opisie, yy, co ja tu mam powiedzieć, yy, link do, do Twitcha w opisie i, i w sobotę o, o siedemnastej robimy live'a. Te live'y tu, co widzieliście, to się nie liczą. Mam już cztery K jedzenia. I niedługo zrobimy wojnę grubasów, jak będziemy dużo, to zrobimy zaraz z, z timelapsa. O piętnaście k, może kupię coś za piętnaście jednak. O, loda sobie. k- z- Kupmy loda. Kupujemy loda. O, kupiłem loda. Dawać mi loda. Ja chcę loda, ja chcę loda. Idziemy pozwiedzać mapę. Czemu grubasy tak wolno chodzą? Lepsze D N A idziemy kupić. Sz- Idziemy się zmi- zminiaturować. W sumie fiuta kupię za czternaście. Co? Gdzie ty? I co znowu na streamie pewnie ludzie wypisują, już mam to gdzieś. Widzowie, przepraszam, muszę jakoś to zmienić, żeby guzik y, od Twitcha był gdzieś indziej. Od streamu. Przepraszam za te niespodziewane live'y. Kupuję lepszego loda za dwadzieścia k.
Bagietę. Tak, bagietę. Bugieta. Burger. Szkoda, że tu burgera nie ma, to bym bardzo fajnego mema dał. No.
Dobre miejsce na ten, na zdjęcie.
Nie. Kamil, chodź tu. Chodź tu. Bo co? Chodź. Ale stój. Ale dam ci loda. A, zło zabiłem. Ciekawe, jakie tu są youtuberzy, szczerze. YouTuber ek. Ja za dobre chyba kupiłem. Co, Kacper? Mama zaraz przyjdzie, ty. Dobra, widzowie, opening. Od wczoraj. Autokliker, wyłącz się. Dobra, przynajmniej jakieś tam pieniążki pójdą. Ten popcorn je. Ty, zostaw ten popcorn. Ej, bo ty, Arek, zaraz urodzisz, gdzie?
Co? Idę coś kupić za siedemset jeden k. O tak! Niedługo chyba będzie trzeba po mapach latać, widzowie. Nie no, jak skończymy to, to wtedy wojna. Jak y, ten pierwszy sklep skończymy cały. Co nie? Widz... Arek, cały sklep skończymy i... i o milion. A to trzy miliony to jeszcze dozbieram. Arek, chodź tu. Zara wa- walka. Jak y, każdy kupi sklep. Mam trzy. Za trzy miliony kupujemy... Co? Trzy miliony osiem, kurde. Będziemy gruby! Grubi Kacperek. Ale znowu streama, kurde, zacząłem. To jest do dupy. Powinno być pierwszy rozpocznij nagrywania, później rozpocznij stream, widzowie. Bo tak to ja nie będę grał. Eee, może podziękuję. Bo ty chyba... My nie sięgnę nawet, za gruby jestem. To masz, proszę bardzo. Po co? Dobra. Z miłą przyjemnością. Aha, bo musisz się przesunąć. Bo w- to jest strefa bez zabijania. Ty rangi można kupywać. cztery miliony osiem. A ty jaką masz rangę? Kupiłeś już sobie? O, stać mnie. Teraz cztery miliony mogę urosnąć. Co? Kupę to idź usiądź. Zaraz przyjdę, widzowie.
Jestem, widzowie. Pewnie to nagrywanie będzie długie. Mam... Pewnie już y, w- tam ktoś pisze. Czemu nie czytasz czatu? Bo nie wiedziałem, że live się nagrywa. W sumie z tego live'a można zrobić. Arek. Co? Ja lepsze żarcie se kupię pierw, a później rangę. A w sumie kupię r- pierwszą rangę, no co mi to. To się... Ale przynajmniej więcej zarabiam. jeden k zarabiam teraz. Jako malutki. Dobra, kupuję. Nowa ranga to w sumie od nowa to jest to fajnie. No wiem. To się opłaca w sumie, bo się szybciej nabija, Arek. No. Ranga się opłaca w sumie, bo więcej się nabija. No właśnie, bo ranga szybciej zarabia, chłopie. Więcej kasy masz. Ku- W sumie kupię sobie parę balistików. Piesek słabe. Nie, pety nie. O, króliki są słabe. Słabe. Monkey! Ma, mam pandę. Małpę. Monkey Kaśpel. Królika usuniemy i Monkiego postawimy.
Kamil, opłaca się rebirca. To ile już rebirców, Arek, zrobiłeś?
Gdzie uciekasz? Mogę
No bo jest... Y, więcej zarabiasz. Dobra, Arek, zatrzym się na którymś poziomie i zrobimy pojedynek. Okej? Żebyśmy byli równi sobie. Któ- którego rebirca kupiłeś? Którego rebirca kupiłeś? Szóstego? Ja nie mogę. No bo chcę, żebyśmy cię dogonili. Kurde. Autokliker czasami wkurza. O, kupiłem. Dobra, bijemy się. Dwa, dwa małe przeciwko Tytanowi. Tylko poczekajcie. Kupię sobie lepszą masę. Trzy miliony. Co? Poczekaj. No to czekaj już. Tylko sobie kupiłem z... Kurde, nie kupiłem. Dobra, poczekaj, tylko wzrosnę.
Rośnij do maksimum, ja se poradzę.
Co to jest trzy bombardier?
Co? Jak tyś to kupił? Gdzieś tyś to kupił? Nie wiem, gdzie kupił. On kupił jakieś lepsze, lepsze bicie. Co, Kaśper? No to idź, dopiero ci co ci światło odpali. Jest, odpaliłem.
Tego nie. Dziewięć cztery.
Dobra, hona solo, Arek. Dobra, widzowie, solo. Nikt ci nie po... Mama przyjdzie ci powyciera. Zdąży. To buba wytrze. Kacper, chodź. Raczej ten. Arek. Jak ty tak zapieprzasz? Jak ty tak zapieprzasz? Pojedynek. Jak ty tak zapieprzasz?
Co ja, ja
No i Arek wygrał.
dziesięć, to nie. Mam kanapę. Chcesz po chwilę spróbować? A pierwszy do robi.
Ja drugiego kupię sto pięćdziesiąt siedem dolarów.
O i pa. I przy, przy sto trzydzieści dwa K ci się
Dobra, idę kupić kolejne. Tu pięćdziesiąt dziewięć. Co? pięćdziesiąt dziewięć i siedem. Dupy. O, mam sześćdziesiąt to. No czemu się to kupić nie chce? O, jest wreszcie. Ja mam czek kostkę czekolady. Dopiero siedemnaście minut filmu, dobra, to więc timelapsik i poekspimy.
Arek ma burgera, widzowie. Ten timelapse się nie liczy. Czekaj. Weź tego burgera. Na chwilę sekwipuj. Weź na chwilę, Arek, burgera. Weź na chwilę burgera. Bo chcę pokazać widzom. Burgera weź, bo miałeś. Co? Idź, Kamil, z nim, bo ty słaby na razie. O, widzowie, burger! Burger! I zjedz go! Zjedz go! Zjedz go! Zjedz go, Arek, żeby było widać fajnie. O, burger! Ślicznie. sto osiem milionów muszę też kupić. Zara przyjdę, widzowie, znowu. Jestem. W sumie, widzowie, mać, macie muzykę, ale w settingsu. Kurde no. Music. Muszę muzykę wyłączyć, bo tam... Bo ja sobie dam inną. Patrzcie, słuchajcie. Wycisz, Arek, muzykę. Robię kolejnego rebirca. Ja mam trzeciego, noba jakiegoś tam.
Co? No to siedź jeszcze!
Ale speedrun, chłopie, ale speedrunuję. Taka no,
Już idę! Poczekajcie, widzowie.
Biję się na
Idę, widzowie, czekajcie. Albo i tak timelapse jest.
Co? No to sens.
Kliknij! A ty na której mapie jesteś?
No. No wiem, tylko pierw muszę yy, wbić cztery miliony sobie kupić. Wyłącz właśnie w settings po prostu muzyka. Bo boję się, że prawa dostanę też w sumie. Bo ostatnio z, z gry chyba Zbuduj Łódź dostałem prawa. Kiedyś. Co? Ale ja wiesz, że ja muszę mieć tam dwa, cztery miliony, a ja mam dopiero dwa miliony. Muszę, żeby zbierać. I coś się zacięło. Gra. Mam czask. Ej, też masz pod trójką czask? To. A wiesz, że coś mi się zepsuło? Jedzenia. Jedzenia nie mogę zaekwipować. Co, trade'a? To poczekaj. No to daj jak coś. Dobra, na tym odcinku grubasowym zaraz kończymy. O, thanks. Muszę dać jednego peta, bo mi nie zaakceptuje, sorry. Dobra, to se założę fex. Dobra, chodź się bić. Dobra, bijemy się, chodź.
Chodź tu. Co na headshota mnie wziął? Dobra, widzowie, to w tym miejscu kończymy odcinek. Poczekajcie. No to tak, y, jeśli chcecie być na bieżąco, nie zapomnijcie o subiku z dzwoneczkiem. A jeśli y, podobał się wam film Grubasy, to więc y, nie zapomnijcie zostawić łapencji w górę i do z- następnego odcinka. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Trzymajcie się i pa pa, do następnego. <laughs> Link do Discorda w opisie, link do Twitcha w opisie i, i pa pa.